Powiedz nam, gdzie są diamenty Yoshiego.
Citre. Nie subskrybujcie Jawora, bo ukradł mi diamenty. Nie no, że...
Ci walę na łeb.
Nie no, jestem największym debilem, ale o tym już prawdopodobnie wiecie. Ostatnio się was spytałem, w jakim kolorze mamy robić podłogę w naszym sklepie i generalnie sklep już skończyłem, zaraz wam wszystko pokażę, ale moi drodzy, słuchajcie, zamiast zrobić różową terakotę, jak tutaj widzicie, to zrobiłem po prostu magentową i przez kolejne cztery godziny mniej więcej chodziłem i szukałem gliny. Możecie mi bić brawo w komentarzu, przy okazji możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj, tak, mam nowego skina. Jest bardzo słodziutki, wiem, wiem, też mi się podoba, a dziwnie stanąłem przy tej pochodni. Dzisiaj jest otwarcie mojego wspaniałego sklepu, na którym to zarabiam krocie i zrobimy również podsumowanie, ile zarobiłem i tak dalej, ale to zaraz. Więc czekamy na tych wszystkich pajaców i otwieramy nasz sklep, tak oficjalnie. W sensie on był otwarty, ale wiecie o co chodzi. Szanowni państwo, kochani moi, witam na oficjalnym otwarciu. Właśnie, proszę się rozebrać jak pan Jaworski. Witam na oficjalnym otwarciu.
Przy tobie zawsze się rozbiorę.
<laughs> O, witam na oficjalnym otwarciu.
O, jeszcze taki
Słuchajcie, zanim wejdziemy, pragnę tylko powiedzieć o jednej rzeczy. Dzisiaj możecie się ze mną targować i dzisiaj są tańsze ceny wszystkiego, dosłownie wszystkiego, bo możecie zbijać z ceny dosłownie wszystko, co widzicie. Ale jedna sprawa, ta skrzynka, którą widzicie tutaj za szkłem, jest to skrzynka z dropem. Tam możecie dorwać najtańsze rzeczy z całego sklepu. Płacicie za jeden... Ale czekaj, czekaj, płacicie za jeden slot, czyli tak...
Wow!
Dobra, bo ja diaksów nie wziąłem.
Nie!
Nie, Jawor!
Nie! Ja nie mogę. Nawet na otwarciu sklepu.
Subskrybujcie kanał tak mocno, jak spadł ten samochód.
Dokładnie tak. Dobrze, panowie, i w tej skrzynce mogą się nawet znaleźć e, parę sztuk e, koks jabłek i tak dalej.
Ja!
Dobra, ale cały utarg proszę wrzucać do tych skrzynek i uwaga, w takim razie oficjalnie otwieram.
O!
Zapraszam, panowie.
Można tu? Można
Zapraszam.
Wow. Co tu się dzieje? Ja
Zapraszam, zapraszam.
O!
chcę diamenta tego.
I zniżka, ja paczole.
Ale proszę utarg wrzucać do innej skrzynki, do innej
Aha, to nie te skrzynki.
pięć złotych.
skrzynki.
A.
I słuchajcie, w takim razie ja widzę, że jesteście bardzo zainteresowani tamtą skrzynią z dropem.
Dokładnie.
Więc ja...
No już nie ma, już, już ich nie ma.
Są jeszcze ziemniaki w bardzo taniej, korzystnej cenie.
Są ziemniaki.
O.
Dzisiaj będę ogólnie sprawdzał cały mój utarg z tygodnia, bo kończy się w ogóle, panowie, dzisiaj mój challenge, że przez tydzień w ogóle nie schodzę do kopalni, nie kopię oraz y, nie chodzę z wami na przygody. No i...
Najgłupszy challenge ever.
Ale się skończył na szczęście.
Nie. Ale się skończył i mam metalową barierkę. Weź ją, Nojracht, ze sobą, bo ja jej nie potrzebuję.
O, dziękuję. Ej, Jawor, ty mendo, co ty zrobisz?
Tak.
Tak nie możesz tego robić.
Czemu? Ale kupiłem, mogę ci sprzedać za drożej.
Ale... A...
Co?
O, jaki reseller! Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze,
A.
Dobrze,
bardzo dobrze.
Co ja mam?
dobrze, niech tak będzie.
Słuchajcie, rybny jest jeszcze nieotwarty niestety, bo to się z Zahaczai muszę dogadać. I z Nitashim, który jest jego przydupasem oczywiście, bo kim innym. Panowie, yy...
Bo Nitashi, wiesz co, z Nitashim jest tak, że on przynosi hobby z real life do Minecrafta i on uwielbia łowić.
Dobrze, panowie, dobra, ja wrzucę jeszcze parę rzeczy może do skrzynki z dropem. Zobaczymy, czy się wyprzedadzą.
O, no, poka dropa.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Nie, nie warto. Słaby drobik.
Arbuz.
Oj, słabo.
Ja biorę, ja biorę.
Czemu to jest trap? To jest halo. Ja tu czuję się oszukany.
To.
To jest trap.
No bo on muzyczkę puszcza.
Pułapka.
No.
O, ale... Chłopy, co skup...
A, a faktycznie okej.
Dobrze.
Chłopy, co skupują od razu te...
No.
Czemu ktoś podpierdzielił moją zbroję złotą tutaj?
<laughs>
<laughs>
Nie no, naprawdę?
Ale tak jest, jak się wpuszcza.
Siema.
Bydło na salony.
O, Monstery.
No nie, no ale... No ale Bydło, no bydło.
Ej.
Nojracht.
Słuchajcie, generalnie powiem tak, bo tutaj są e, ziemniaki, co nie?
Ej, ale gdzie są kartofle?
Tu są, chodź, chodźcie pod ziemniaki. Co wy na górze? Co wy na...
<laughs>
Jawor, widzę, że masz mój hełm na głowie! Oddawaj go!
<laughs>
Panowie, a powiedzcie, jak się wam wystrój podoba? Pod, podoba się, co nie?
Nie no, pięknie.
Piękny, w twoim stylu, w twoim stylu, Filipek.
Mi, Miki, <laughs> dziękuję. Miki, oddawaj klatę tutaj. Panowie, słuchajcie, spójrzcie na ziemniaki, co nie? Ziemniaki są najbardziej pożądanym jedzeniem teraz na serwerze.
No.
Znaczy od początku. Panowie, od teraz, od tego momentu pięćdziesiąt procent off na ziemniaki.
No.
Proszę bardzo.
pięćdziesiąt procent off na ziemniaki?
Czyli jeden diaks, jeden diaks?
Ja.
O.
Jeden diaks, cztery złota i dziewięć żelaza.
Czyli jeden diaks?
Lub dziewięć żelaza, przepraszam.
Dobra, a jak można się targować, to ja biorę... O, już nic nie biorę, bo nie ma już. Dobra. <laughs> Nieważne, nieważne.
Całe ziemniaki zeszły! Ja paczole!
<laughs> Ja patrzę, ale chciałem się targować.
Ej, zobaczcie, chłopaki, to jest druga skrzynka, to jest dużo diaksów. Ktoś by chciał może?
Ale
A, już
O, daję jednego diaksa za wszystkie diaksy.
nikt by nie chciał.
Ej, kurde, czemu mi ktoś od razu diaksy zabierał? Nie wiem, ile dałem.
Ej, no, pa halo, panowie, proszę mi nie okradać, bo ja muszę przeliczyć zaraz wszystko i...
Uwaga, panowie, szybko drop. Yy, tutaj.
Ej, ktoś go okradł, czy nie?
Ja już wydałem piętnaście diamentów, albo
No. Dobrze.
Ja cały stak złota prawie wrzuciłem.
nawet i więcej.
Uwaga, nowy drop na środku, najlepszy item.
Ja wrzuciłem pięć diaksów.
Yy, pięć diaksów za ten środkowy.
<laughs> O, biorę go, dobra.
O,
No oddawaj, no
Kupione.
kupiony.
oddawaj, oddawaj moje diaksy, frajerze, no.
<laughs> Nowy drop.
Co to ma być?
Ej, ale ten, kto zabierał, zapomniał jeszcze stąd zabrać. Czekaj, jeszcze tu, o.
<laughs>
Teraz jest git, dobra. Yoshi, miło było, idziemy, siema.
Elo, super było.
Tak to jest, jak się nie ma bramek na ochronie.
Wyprzedaż koks marchewek, już teraz po cztery złota i osiem żelaza.
A.
E,
A kiedy złote jabłka wyprzedasz?
Eee.
No, złote jabłka.
Złote jabłka wyprzedaż? Dobrze, słuchajcie, złote, złote jabłka za, za osiem złota, za jeden diament i za dwadzieścia żelaza.
No.
No co za boty, wszystko biorą, no.
Jezu.
Proszę, proszę, tutaj utarg do skrzyneczki.
Zapłacone.
Dziękuję, dziękuję. I proszę mi oddać moje diaksy! Czemu żeście zrobili bonera jakiegoś tutaj dziwnego?
gość!
Co?
Masakra z wami.
<laughs>
Nie no, bo pięć diaksów mi ktoś podpieprzył, no. O,
Ja w
O, kto
Magajster
życiu.
dołączył?
na pewno nie, żeby
Nie zdążył na dropa.
Nie zdążył.
kupić. Nie zdążył, nie zdążył do dropa niestety. Dobrze, panowie, w takim razie będę miał jeszcze dla was jedną ofertę specjalną.
No.
Uuu.
No.
Na jedzenie.
Będziesz się wypinać za pieniądze?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Tylko proszę mi...
<laughs>
Pro, tylko,
Uuu.
Dwa tylko się chyba nie
tylko proszę mi oddać mój, mój utarg, który został ukradziony, panie Jawor.
No siła.
Nie, ja nie mam twojego utargu.
No to paczol.
Ja też nie mam.
Tak serio, serio, Yoshi, nie mam.
Tak serio nie mam.
Tak serio nie masz? To kto ma mój utarg w takim razie?
No.
Hmm.
sitr0x.
To trochę, to trochę jak w
Co? Ja nic nie wiem.
Ale spójrz, na twojej twarzy
Cluedo, to...
Eee.
widzę zarysowany...
Na bez
Eee.
O, dobra, oddał.
kitu. Spójrzcie,
Dobra, weź, odejdź.
Oddał, oddał.
spójrzcie na twarz sitr0xa.
Co to ma być?
O nie, Jawor.
Halo?
Uśmiechnięta taka jest bardzo.
Si panie
A, no.
Zobacz.
sitr0x?
Ej!
Proszę.
Panie sitr0x, proszę oddać utarg ze sklepu.
Dobra, wypacza wypaczalam stąd, elo.
No i poszedł, zabrał diaksy.
Nie mam, Yoshi, serio, nie bij mnie!
Ci co gonią.
Nie mam. Przysięgam, że nie mam.
On przysięga, ja jak sitr0x
No, pewnie.
sitr0x, spójrz na mnie.
przysięga, to przysięga.
Chodź, sitr0x, chodź, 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 chodź.
No.
Cho chodź, sitr0x, no.
Tu chodź na ławeczkę.
Boże, kocham cię, sitr0x.
Chodź na ławeczkę. Siadaj na ławeczkę.
Chodź, usiądź sobie. Powiedz nam, gdzie są diamenty Yoshiego.
<laughs>
Jawor, to ty nam powiedz, gdzie są diamenty Yoshiego?
sitr0x. Ty wiesz, gdzie są diamenty.
Złodzieje! Złodzieje!
Yoshi, spójrz na mnie, yoshi, spójrz, spójrz na mnie i spójrz na niego, stary. No,
Spójrz.
No.
komu ufasz?
Znaczy, no właśnie żadnemu z was.
Stary,
<laughs> Tak się
To jest ten pieprzony
spójrz, kto jest...
składa.
problem.
Spójrz, kto jest bardziej elegancki tutaj.
Tak, no i miał więcej miejsca, żeby wpakować
No dobra, rzeczywiście. Jawor...
Jawor, Jawor się odpieprzył jak na bankiet, nie?
Diaksy w kieszeni.
To jest akurat prawda.
No jak?
Ja tutaj chciałem przeliczyć pieniążki, podatki.
Ej, co z tym drzewem się tu stało?
No tak.
Urosło coś dodatkowego.
Coś poszło nie tak.
<laughs>
Ktoś widzę, ktoś widzę, że bawi się we mnie z kwadratowej masakry i drzewa przestawia jak debil.
Tak, dokładnie.
Dobrze panowie, w takim razie słuchajcie, mam jeszcze jedną specjalną ofertę tutaj. Czy marchewki zostały kupione? Widzę, że nie.
W ogóle nie schodzą.
W ogóle nie schodzą.
Bo słabe marchewy są słabe.
Czemu, powiedzcie mi panowie, czemu marchewki nie schodzą?
Bo są za drogie.
Bo słabe.
Głupy.
Dobrze panowie.
Mogę kupić stack za trzy złota.
Nie, dobrze panowie. Słuchajcie, wtedy w takim razie ogłaszam oficjalnie dwie marchewki w cenie jednej. pięćdziesiąt procent off. Dwie marchewki w cenie jednej.
Słabo.
Płaci,
Dawaj, Zacha, kupuj.
Czyli ile?
płacicie za jedną, bierzecie dwie.
Dawaj dalej.
A
No czyli połowę ceny taniej, no ja nie mogę, wy jesteście tacy łom...
połowa ceny, no.
Czyli za ile? Bo... Czyli za ile?
No stary, jeżeli masz...
Kurde, bierzesz, bierzesz dwie marchewki, a płacisz za jedną. No czego nie
Czyli...
Yoshi
rozumiesz?
Bierzesz dwa
A?
Czyli...
kontroluje.
staki za jeden diaks, no.
Czyli ile?
Płacisz diaksa i bierzesz dwie marchewki.
Czyli tyle, czyli, czyli tyle, ile twojej starej trzeba dać za jedną noc. Dawaj jednego diaksa i wywalaj.
Czyli, czyli ile? Czyli ile?
Jednego diaksa minecraftowego.
Czyli ile?
Dobra, zamknij mordę już.
<laughs> Ej, nie wal mnie na...
Palę się. Dobrze, panowie, w takim razie kolejna specjalna oferta. Ostatnia już na dzisiaj. Panowie, tutaj są arbuzy. Arbuzy w takim razie dwa staki ar... <clears throat>
Ile?
Masz taki jawor.
Dwa staki arbuzów w cenie jednego.
To za ile? <laughs>
Ja nie mogę. No nie wytrzymam.
Ej, za... Zacha, które to były te dobre złote rzeczy? Arbuzy złote czy marchewki złote?
Złote marchewki były koks.
Kurde, drogie.
Dobra, panowie, w takim razie widzę, że świetnie się tutaj bawicie.
A ile stak marchewek kosztuje? O, daj na... O nie, nie ma marchewek już.
Dobra, ja mam całe eku jedzenia, ja wychodzę.
Panie Jawor, przez...
Dziękuję bardzo za miłe zakupy.
W takim razie, panowie, dziękuję wam serdecznie tutaj za udział w otwarciu sklepu. Aktualnie praktycznie wyczy- wyczyściliśmy cały magazyn. Tylko proszę,
Hashtag łatwo.
Czyli ile?
czyli, czyli dużo, czyli dużo. No nie chcę nic mówić, ale ktoś mi złotą marchewkę podpieprzył, już wiem kto. Jawor,
<laughs>
No spójrz, co leży tu.
oddawaj marchewkę i koks jabłko. Koks jabłko oddawaj teraz.
Proszę bardzo, przecież to gówno warte jest, masz.
Proszę mi oddać. Co gówno warte.
<laughs>
Dobra, panowie, już, bo zaraz zamykam znowu, zaraz zamykam znowu.
Ja wychodzę już. Dzięki za zakupy.
Dobrze, dobrze.
Ja wziąłem marchewki, ziemniaki i dwa jabłka złote.
Miło było, siemka.
Dziękuję.
Dobrze, okej, panowie, w takim razie dziękuję, dziękuję bardzo za zakupy.
No całe kuje.
Yy, miłego dnia wam życzę, ja idę przeliczyć.
Ten idzie mamonę liczyć od razu, patrzcie.
Jawor, powiesz mi z czego, co cię tak śmieszy? Powiedz.
Nic, tak się śmieję kulturalnie.
Mhm, no dobrze. Nie no, fajnie, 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 fajnie się bawicie.
<laughs>
Dobrze, panowie, więc ja dziękuję wam serdecznie. Mogę wam porzucać jeszcze chlebem z góry, jak tego, proszę bardzo.
O Jezu, nie.
Deszcz, deszcz chleba, proszę.
Weź, porzucaj chlebie, chlebem, nie wiem, Nexe, bo on ten...
No, no, bo on nie ma nic na serwerze. Dziękuję serdecznie, panowie, ja idę przeliczyć w takim razie moją flotę. Czy jesteście ciekawi, ile zarobiłem y, przez cały tydzień na was?
Nie, ale ciebie to ciekawi.
Tak, ciekawi mnie to bardzo. W takim razie, słuchajcie, zarobiłem na was dwa i pół staka diaksów, stak złota i półtora staka żelaza. No, dla mnie to jest jak najbardziej yy, wspaniała cena. Boże, ogółem. To ja wam dziękuję serdecznie. Ja się żegnam z moimi wspaniałymi widzami.
Świetnie.
Instagramie yoshihitomayo, poprzednie odcinki subskrybujcie i nie subskrybujcie Jawora, bo ukradł mi diamenty.
Bomba.
Nie no, żartuję.
Nie ukradłem ci diamentów, gościu!
Jawor!
Jak
Nie no,
Jawor!
cię walę na łeb po streamie, nie?
nie no, mówię, mówię nie no.
Ale będziesz walony na łeb.
<laughs> A, idzie do mnie!
Ale będziesz wa...
Nie.
Dobrze, to ja, ja kończę odcinek w takim razie.
Ale bezbolony nalep.
Dobra, na razie, cześć!
Gdzie ty jesteś, gościu?
Papa.
Jawor, zostaw mnie!